Yy, Darek, co zrobić z pozycją na kupno otwarta przy jeden trzynaście, ale o jakim instrumencie mówisz? Darek? O euro? Czy o czym? <laughs> Mariusz, dobre. Gdybym otwierał z pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści osiem, no to, no to jak ci pokazuję, poniżej najniższego cienia, tak Bartek? Jeżeli tam byś otwierał, no to cena tutaj z jakiegoś pinbara zrobi, coś takiego, no to poniżej cienia, tak? Poniżej dołka. No generalnie to jest, jeżeli tutaj cena zareaguje na którymś z tych poziomów, no to, to stop lossa dajesz, dajesz poniżej tego dołka, który się narysował. Euro, tak? Yy, Tarek ma pozycję na euro z jeden trzynaście, no to z wysoka. Um, no jest trend spadkowy, tak? Yy, Darek. Darek, teraz jest trend spadkowy. To jest pierwsza rzecz. Patrząc odtąd dotąd, dla mnie to jest trend spadkowy. Tutaj jak tak naprawdę są jeszcze, e, tutaj są, no są jeszcze teoretycznie możliwe e, scenariusze wzrostowe. Natomiast one mają mniejsze prawdopodobieństwo niż scenariusze spadkowe. Czyli e, no jako bonus mogę Wam pokazać, jeżeli chodzi o euro. Pierwszy scenariusz możliwy na euro, na który moim zdaniem, który jest najbardziej prawdopodobny teraz, e, z tego, co rysuje cena na daną chwilę. Tak? Pamiętajcie, że z tego, co rysuje cena na daną chwilę, to jest taki, że tutaj mieliśmy korektę, która już się skończyła. I to jest nowy impuls spadkowy. I w tym impulsie jeszcze tutaj powinien być jeszcze jedno zejście. I to jest to, na co gramy. I to jest dla mnie najbardziej prawdopodobny scenariusz przez to, co cena narysowała do tej pory. Tak? I wtedy była jeszcze ewentualnie jakaś korekta i ruch w dół. I proszę mnie nie pytać, dokąd dojdzie ta korekta albo dokąd dojdzie ten impuls, ponieważ tego nie wiem. Pamiętajcie, że nikt tego nie wie. To my tylko możemy reagować na cenę i możemy jak gdyby y, szukać scenariuszy, które mają duże prawdopodobieństwo tego, że się zrealizują, a nigdy nie wiemy, że akurat konkretnie ten przypadek taki będzie. Natomiast wiemy, że na pięć takich przypadków powiedzmy trzy czy cztery będą zyskowne. Statystycznie. Także to jest, dla mnie to jest najbardziej realny scenariusz, który, o którym teraz mówimy, tak? O którym możliwe jest na euro. Natomiast są jeszcze możliwe scenariusze prowzrostowe, czyli pierwszy z nich jest taki, że tutaj będziemy mieć po prostu raz, dwa, trzy, cztery i to będzie jeszcze piątka. Natomiast to jest, no to już jest dla mnie za, za głębokie, żeby takie coś było.
Ale może coś takiego być jeszcze. No, teoretycznie jeszcze coś takiego może być. I ewentualnie ostatni scenariusz, również wzrostowy, jest taki, że mamy wzrost, tu jest korekta i jeszcze ewentualnie jeszcze jeden impuls wzrostowy, w, yy, który daje nam większą korektę. To jest realne. Takie coś jeszcze jest realne. Natomiast tak jak mówię, analizując ten ruch spadkowy, póki co najbardziej realny scenariusz jest taki, że będą dalsze spadki. Następny w kolejności, jeżeli chodzi o realny, to jest ten, który przed chwileczką pokazałem, czyli ten ostatni, że mamy wzrost, korektę i tutaj będzie wzrost i to będzie fala C wtedy, tak? No i najba-, najmniej realny jest taki, że teraz będzie jeszcze pięć fal w górę. A co zrobić z tą pozycją, Darek? To wszystko od tego zależy, jak zarządzasz pozycjami, jak zarządzasz ryzykiem i tak dalej. Generalna zasada brzmi taka, że jeżeli nie wiesz, co zrobić z pozycją, to ją zamknij. Bo po prostu grasz emocjonalnie. Już po prostu tworzyłeś pozycję bez stop lossa i e, teraz boisz się jak gdyby przyznać przed samym sobą, żeby zrealizować taką stratę, która jest. Tak? To jest dosyć pewnie duża strata. Bo nie wiem, ile to procentowo konta i tak dalej. I w ten sposób pogłębiasz jeszcze tą stratę, tak? E, no to są emocje. No to są emocje, dlatego zawsze lepiej mieć stop lossa, tak? No pamiętajcie, że generalnie zasada brzmi taka, żebyście nie doprowadzili do czegoś takiego, żebyście na jednej pozycji dużo stracili. E, czyli na przykład, nie wiem, pięć procent konta, dziesięć procent konta czy pięćdziesiąt procent konta. E, bo wtedy to bardzo ciężko odrobić. E, a żebyście po-, ewentualnie pozwolili, żeby jedna pozycja wam zarobiła tyle procent konta, tak? Tak to brzmi w teorii i tak to do tego powinniśmy dążyć. No a przede wszystkim no, nie możemy pozwolić właśnie, żeby coś takiego robić, że mamy bez stop lossów gramy i wtedy nie wiemy, gdzie zamknąć, tak? Dlatego są metody, są osoby, które grają bez stop lossów, natomiast one wtedy bardzo, bardzo, bardzo małe pozycje otwierają względem swojego konta, które mają. No i później też nie mają problemów z emocjami, jeżeli chodzi o zamknięcie tej pozycji ze stratą, bo prędzej czy później przyjdzie taka, taka pozycja, to, to w ogóle to jest nieuniknione. Tak? Czyli mogą być osoby, które grają bez stop lossu, grają przez pół roku czy przez rok i nawet jeżeli mają jakieś tam obsunięcie, to później cena im się wraca, albo otwierają jakąś pozycję hedżującą, coś takiego, otwierają drugą pozycję i, i później wyjdą na plus, natomiast w pewnym momencie po prostu wyjdzie na to, że będą mieli duże obsunięcie. To, to jest nieuniknione. Bo się po prostu pomylą. Przepraszam, założą jakiś scenariusz, a się okazuje, że zrealizuje się inny. Bo my nigdy nie mamy stuprocentowej pewności. My możemy tylko reagować z pewnym prawdopodobieństwem na cenę.
Dobra. E, przedłużam nagranie i w ten sposób ono będzie dłużej się, znaczy będzie większy, dłuższy czas potrzebny, żeby je wrzucić do panelu. E, to dziękuję za uwagę. E, mam nadzieję, że to, co powiedziałem poza e, samymi analizami, również będzie pomocne. E, I do usłyszenia w środę o godzinie osiemnastej.